Nie, nie nataczaj. Mieszka się posz... Mieszka... Sch... Ja. Simi! Ja. Ja. Nie, nie nagrywaj oczko. Ahoj! Ja jestem Miska, Pamiętacie Sima? No, a to tam jest moje trzecie i to wideo. Uso zabudą. No a je nieszka się postawimy oblążki mleko dla No a chleba by na mnie gdzie przepleśnić. Widzicie, że to jest to dobre na słońcu, bo nie ma kodlapu. Sprawnie. nie Tak, musimy przepleszcząć do izbiczki. Oczko. Teraz to zastavím a v izbičke pôjdeme na rybečko. Eš vi, izbičke ten poštavíme ten Ačko.